Reprezentacji na przeprowadzenie szybkiego ataku. Krosowe zagranie na prawą stronę, bardzo mocne do Kryszałowicza. Kryszałowicz ma naprzeciw siebie Czato, mija zawodnika kameruńskiego. Odegranie sklepki, uderzenie. Świerczewski prowadzi piłkę, trzech naszych zawodników przed Świerczewskim. Dobre dośrodkowanie, strzał i świetna interwencja Bukara. Piłki na boisko. Kryszałowicz. Jacek Bąk, Kryszałowicz, strzał i broni Alium.
Ale wie pan co, ostatnio oglądałem taki mecz, mecz przyjaźni towarzyski w Rzymie. Tam przyjaciele... Oj, Michał. W tym meczu w Rzymie zagrał pięćdziesięcioczteroletni Diego Maradona. Teraz był w poniedziałek.
A w telewizji gdzieś widziałem w prasie właśnie, że był mecz przyjaźni.
Właśnie, mecz przyjaźni, tak. Papier zorganizował, tak, dla pokoju.
Dla pokoju.
I grał Diego Armando Maradona i był najlepszy na boisku. pięćdziesiąt cztery lata. Po prostu rozgrywał, wymiatał.
No ale wie pan, to, to nie ma z, z kim porównywać, no to wie pan, nie ma, nie ma tu co porównywać, no Diego Maradona to Diego Maradona.
A pan dopiero czterdzieści.
<laughs>
Ale Diego, Roberto Baggio grał jeszcze, tam paru innych, Zidane.
No tak, ale, ale Maradona to był Maradona.
Maradona to Maradona.
Nie, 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 już skończyłem definitywnie, definitywnie z klubem, z graniem w piłkę na jakimś tam poziomie rozrywkowym. Mogę sobie z kolegami na hali pograć, czy na, na, czy na Orliku, tak? A, a no to już takie granie już mam sobie.
Okej. Nie ciągnie pana, żeby jednak tak... No ogląda pan teraz mecz, no prawda, są juniorzy.
Nie, chyba już nie, chyba już, chyba już nie.
Ale tak nie ciągnie, że kurczę, wszedłem, no kurczę, to coś strzelił.
No tak nieraz noga lata.
No właśnie.
Noga lata, ale, ale nie aż tak. Zajmuję się czym innym, staram się to zorganizować i myślę, że tu, tu, tu teraz jest nasza rola gdzieś tam klub reprezentantów piłkarzy, żeby pomóc doradzić. Szczególnie tych, którzy byli w klubach zagranicznych, mieli załatwione, poukładane, bo naprawdę daleko się do profesjonalizmu naszym ligowcom.
Tym razem faulowany zdecydowanie i rzut karny. Jeszcze raz spójrzmy, łapany za rękę, pociągany do ziemi. Bez dyskusji rzut karny.
Czternasta minuta. Na razie trzeba to strzelić jeszcze.
Michał Żewłakow.
Wszyscy stali z miejsc.
Bardzo ważny moment w meczu. Bramka do piętnastej minuty to zupełnie inny obraz meczu.
Czeka Żewłakow na przyzwolenie arbitra. Uwaga! Żewłakow! jeden zero!
Pierwszy gol Żewłakowa w polskiej reprezentacji. Marcin, młodszy od niego, mówił, on wszystko robi szybciej niż ja. No może będzie miał okazję dzisiaj Marcin. Ważne, ucieszmy się z tej bramki, na którą Polacy zasłużyli.
Absolutnie zasłużyliśmy, byliśmy zespołem lepszym do tego momentu. I rzeczywiście trzy faule na Pawle Kryszałowiczu i w tym ten trzeci był szczęśliwy rzut karny, dobrze wykonany przez Michała, pewne uderzenie i jeden zero.
No, początek z marzeń, można powiedzieć, bo długo na tę bramkę nie czekaliśmy, kwadrans, ale to jeszcze nic nie oznacza. Trzeba dalej grać swoje.
Ale to jest
Ale wie pan co, tak jeszcze tak jedno na koniec pytanko. Tak mam wrażenie, ja nie wiem, czy tak kiedyś było, ale mówi pan, że sędziowie tam rządzili, a mi się wydaje, że dzisiaj polską piłką i w ogóle światową piłką rządzą menadżerowie piłkarzy i oni po prostu kupują, sprzedają, sprzedają.
No coś, znaczy no wie pan, no, coś w tym prawdy jest. Coś w tym prawdy jest i
Pan miał dobrego menadżera?
ja miałem jednego Niemca, całe życie z jednym menadżerem współpracowałem. I myślę, że byłem zadowolony z jego, z jego pracy. Bo wiem, jak powinna wyglądać praca menadżera, który się opiekuje zawodnikami.
A zgodzi się pan ze mną, że tak, żeby karierę zrobić, to trzeba mieć takiego menadżera, który po prostu będzie negocjował.
Znaczy, wie pan co, ja powiem panu tak, menadżera miałem tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie jak byłem na zachodzie. W Polsce nie miałem menadżera. W Polsce po co ci jest menadżer potrzebny?
W Polsce nie?
Jak jesteś dobrym zawodnikiem, e, umowę...
Nawet w Amice Wronki?
Nie miałem menadżera. A w jakim celu? Umowa do prawnika dajesz, kosztuje ci sto złotych, żeby ci zrobił umowę.
No.
A ten menadżer tylko ci w głowie na, na, nabruździ, napsuje, namawia cię na różnego rodzaju wyjazdy, zamiast trenować, uczyć się z fachu, to ty jeździsz po klubach, po testach.
I siedzący dzisiaj na ławce rezerwowych Quentin Karwan. Przy nim dwóch zawodników. Karwan dobrze przedarł się, jest Kłos. Kłos do środka w pole karne. Kryszałowicz, Kłos, ostry kąt. Olisadebe jeden do zera. Kolejna bramka Emanuela Olisadebe w reprezentacji. Z przyjemnością popatrzylibyśmy raz jeszcze na tą akcję. O właśnie, możemy teraz spojrzeć spokojnie. Dobre zagranie Kryszałowicza. Efektowne wejście Tomasza Kłosa. Nie miał problemów z umieszczeniem piłki w siatce Emanuel Olisadebe. O, głową potrafi też świetnie grać Jerzy Dudek, jak widzimy. Kryszałowicz po lewej stronie Olisadebe, do niego zagranie, Olisadebe, znakomita sytuacja, Olisadebe, będzie dwa do zera, Karwan, tak jest! Bartosz Karwan znakomicie zamknął tę akcję z prawej strony i prowadzimy już w Larnace ze Szwajcarią dwa do zera.
I rozmienia się na drobne.
Oj, nie bierzcie menadżera, <laughs> młodzi piłkarze.
Młodzi piłkarze to już w ogóle absurd dla mnie. Po co im menadżer? Co im coś załatwi? No, tak.
No ma osiemnaście lat i chciałby do lepszego klubu, no wyjechać no.
No i co, menadżer mu załatwi? Proszę mi powiedzieć, ilu osiemnastolatków gra w lepszym klubie.
No, tam z Legii to trochę ze swojej szkółki.
Ale Legia ma ze swojej szkółki.
No tak. A ze Słupska? Nic.
To chyba jeszcze długo, długo nie.
No, państwa skończyła się pierwsza połowa.
Tak jest.
Powoli też kończymy nasz wywiad. Ale panie Pawle, z tym menadżerem to Cezary Kucharski by się obraził. No bo bez niego Lewandowski może by tam nie przeszedł do Bayernu.
Znaczy to ja, ja troszkę inaczej widzę.
Aha, inaczej proszę.
Żeby dla Lewandowskiego to by Cezary Kucharski nie funkcjonował.
Aha. Okej.
Jak masz taką kurę, która znosi złote jajka, to każdy porada się będzie funkcjonował.
No właśnie. Dobrze, panie Pawle, no kończymy pomału, pomału ten nasz y, przydługi wywiad. Zwłaszcza, że kurczę, słońce... Nie no, po prostu plaża, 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 no nie no.
Ładna pogoda. Zapraszam do Słupska. Tu jest plaża. Tu nic się nie robi, tylko leży na plaży.
Ale tak mi się przypomniało, tam Korea, tam wtedy w deszczu graliście z Portugalią.
Tak jest.
No, zupełnie inne warunki były.
Tutaj to kopnięcie w rękę mogło spowodować taką decyzję Jerzego Engela, a strzelał Kryszałowicz. Dwie zmiany w polskiej drużynie. A i to stracił, zbyt łatwo stracił. Jerzy Dudek, ale bramka, a strzelcem już Czoł.
Fatalny, fatalny.
Drugi błąd, sam nieupilnowanie, a tutaj zbyt łatwa strata Tomka Hajto.
Za daleko byliśmy w momencie rozegrania tej piłki od przeciwnika. Później przegrany pojedynek w strefie zagrożenia. Za późne wyjście ostatniego obrońcy. Jurek Dudek nie miał szans przy tym strzale. Koreańczycy są lepsi.
Kończy Oscar Ruiz. Radość Korei, ale byli po prostu od nas zdecydowanie w tym spotkaniu lepsi.
W dzisiejszym dniu Koreańczycy pokazali, odblaszyli wszystkie
Proszę Państwa, no kończymy pomału nasz wywiad. No przerwa jest w meczu. Gryf na razie przegrywa z Lechią. Juniorzy grają. Słońce świeci, my jesteśmy trochę zmęczeni już. Ja już tak jakbym przebiegł yy, czterdzieści pięć minut. Także no, Panie Pawle, dziękuję za spotkanie.
Ja również dziękuję.
Było mi bardzo miło.
I również mam nadzieję, że, że kibice jeszcze pamiętają, bo to nasze pokolenia nie.
Rozmowa o piłce to jest, wie pan. Nie, na pewno pamiętają.
Ale, ale, ale no coś wydaje mi się, że w piłce zrobiłem.
Pierwszy strzelec bramki na Mistrzostwach Świata dla Polski po szesnastu latach Paweł Kryszałowicz.
Nie, Olisadebe jeszcze też.
Olisadebe pierwszą, ale przepraszam bardzo, ja mam cały czas Nie, nie, ale ja mam w myślach tę, tą bramkę z Portugalią, jednak to, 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 ten sędzia Hugh Douglas, wie pan, to yy, trzeba do niego napisać, że jednak błąd popełnił.
Naturalizowany Polak. E, aha, którą nie uznali. I to wyraźnie.
Tam była bramka głową.
Tak jest. Tak jest.
Kończymy nasz wywiad, proszę Państwa. Paweł Kryszałowicz jeszcze raz.
Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy. Pozdrawiamy.
Gramy wszystko, co mamy, zostawiamy!
A my mamy jeszcze czas! Powalczmy do końca!
Wszystko, co mamy, zostawiamy na boju! Tak jest!